Moi drodzy, kilka dni temu, a, a dokładnie w piątek, podjęliśmy taką polemikę na temat pewnych afirmacji, w myśl których samo myślenie pozytywne miałoby zmienić nasze życie. Autor książki Uniwersalne Prawa Życia, Sir John Templeton, mówił, że no są takie afirmacje, które sprawiają, że nasze życie zaczyna wyglądać zupełnie inaczej. Przez afirmacje miał na myśli takie myśli, takie słowa, które sobie powtarzamy, typu żyję zdrowo, jestem przepełniony zdrową energią, więc moje życie jest szczęśliwe. Albo jestem dzieckiem Boga, Boże Królestwo jest w moim sercu, więc jestem szczęśliwy. Ja zadałem wam pytanie, czy samo takie pozytywne myślenie wystarczy? Czy samo takie pozytywne myślenie jest w stanie coś zmienić w naszym życiu? No chyba z tego, co pisaliście, wynika, że niekoniecznie. Oczywiście ważna jest zmiana naszego myślenia, ale to samo myślenie jednak jeszcze nic nie zmienia. Co trzeba zrobić? W którym kierunku pójść? Jaką znaleźć odpowiedź na to, żeby w trudnych sytuacjach doświadczyć pomocy, która będzie dla nas uzdrawiająca? Pokój, dobro, pokój, dobro, witam Was bardzo serdecznie. Dzisiaj fragment z książki Balsam dla duszy chrześcijańskiej. Ja tym fragmentem chciałbym dać odpowiedź na to pytanie, po pierwsze, czy samo pozytywne myślenie wystarczy? No i po drugie, skoro już wiemy, że nie wystarczy, to w jaki sposób szukać pomocy w trudnych sytuacjach? No bo tych trudnych sytuacji doświadczamy. Wielu z Was, którzy, którzy oglądacie, którzy uczestniczycie z nami w tym spotkaniu, doświadczacie trudu, doświadczacie choroby, doświadczacie cierpienia, borykacie się z różnego rodzaju problemami. I tak jak też pisaliście, jak daliście do zrozumienia, samo myślenie o tym, żeby było lepiej, jeszcze nic nie zmienia. Potrzebny jest ktoś, kto jest dla nas gwarancją siły, gwarancją poczucia bezpieczeństwa, gwarancją tego, że się nami zaopiekuje i rzeczywiście to zrobi. Bo to nie chodzi tylko o samo myślenie, że jest ktoś, kto się mną zaopiekuje, ale ten ktoś musi realnie istnieć. Ktoś, kto, kto się mną zaopiekuje, kto się, kto się zatroszczy, kto doda faktycznie i realnie sił, by przejść przez trudną sytuację.
Gdzie szukać tej pomocy? Hmm. Gdzie szukać tego ratunku? O tym hmm. w dzisiejszym słowie na dobranoc. A odpowiedź z jednej strony jest oczywista, a z drugiej strony być może okaże się zaskakująca. Jako lekarz zajmujący się dziećmi mam szczęście być świadkiem cudownej mocy, siły i wiary tych najbardziej kruchych i bezbronnych pośród nas. Jednym z takich przypadków był pięcioletni Bob, u którego rok wcześniej stwierdzono białaczkę. Jego rak był w remisji. Chłopiec był w tej chwili wolny od choroby i przyszedł do szpitala na serię rutynowych badań. Bob miał jasno niebieskie oczy i nieśmiały uśmiech. Na pierwszy rzut oka nie było widać tej spokojnej mądrości dziecka, które od roku walczyło z rakiem. Z powodu chemioterapii Bob stracił wszystkie włosy. Często miał także nudności i wstręt do jedzenia. Bob doświadczył już wiele cierpienia i licznych bolesnych zabiegów medycznych, a ten dzień nie miał być wyjątkiem. Już wcześniej przez to przechodził, więc wiedział, czego oczekiwać. Mimo to wyjaśniłem mu, co zamierzam zrobić oraz powiedziałem, jakie to ważne, żeby cały czas był spokojny. Bob zapewnił mnie, że będzie bardzo grzeczny i obiecał, że ani pielęgniarki, ani nikt z obsługi nie będzie musiał go przytrzymywać. Gdy zaczęliśmy, zapytał: Doktorze Brown, czy nie będzie przeszkadzało, jak będę sobie mówił Psalm dwudziesty trzeci? Ależ zupełnie mi to nie przeszkadza, odpowiedziałem i zaczęliśmy. Bob pięknie recytował, nie płakał i nie ruszał się. Cała procedura odbyła się bez zakłóceń. Bob ze swoistą dziecięcą niewinnością i mądrością zapewnił mnie, że nic go nie boli. Ale my, lekarze, wiemy, że to nieprawda. A potem Bob zupełnie mnie zaskoczył, zadając pytanie: Doktorze Brown, a czy pan zna Psalm dwudziesty trzeci? Tak, oczywiście, odpowiedziałem. A czy potrafi pan recytować tak jak ja? Dopytywał z lekkim powątpiewaniem w głosie. No cóż, myślę, że tak, rzekłem, zdając sobie sprawę, że wkraczam na kruchy lód. No to posłuchajmy, powiedział po prostu Bob. Nie mając wyboru, zacząłem recytować, ale rzeczywiście było mi do niego bardzo daleko. A przecież to nie ja miałem igłę tkwiącą w plecach. Zauważyłem, że reszta personelu próbuje chyłkiem ewakuować się, by nie stanąć przed wymogami, którym mogliby nie podołać. A potem piękny, łysy Bob powiedział nam wszystkim: Wiecie co? Wszyscy powinniście nauczyć się Psalmu dwudziestego trzeciego na pamięć. Bo gdy się go mówi na głos, to wtedy Bóg cię słyszy i może dodać ci sił, gdy tobie ich zabraknie. Jako że Królestwo Boże do nich należy. Jest jakaś fundamentalna różnica między tym, co proponował nam autor książki Uniwersalne Prawa Życia, a tym, co proponuje to dziecko Bob. Autor książki Uniwersalne Prawa Życia, Sir John Templeton, mówi, że musisz polegać na swoim sposobie myślenia. To od twojego sposobu myślenia zależy to, jak będzie wyglądała rzeczywistość. To ty, stosując różnego rodzaju afirmacje, możesz wpłynąć na to, że twoje życie będzie szczęśliwe, a jak twoje życie będzie szczęśliwe, no to wtedy wszyscy naokoło też będą szczęśliwi i w ogóle wszystko będzie się dobrze działo i wszyscy będą szczęśliwi, bo ty sobie dobrze pomyślałeś o swoim życiu i to jest gwarancja szczęścia. Wiemy bardzo dobrze, przynajmniej ja tak wiem, takie mam przekonanie, chyba że macie inne przekonanie, to napiszcie o tym w komentarzach, ale mamy takie przekonanie, że tak nie jest, że, że samo, samo myślenie pozytywne nie zmienia rzeczywistości. Co zmienia rzeczywistość? Zmienia, rzeczywistość zmienia to, że ja uświadamiam sobie, że jest ktoś ode mnie mocniejszy, komu mogę zaufać i to jest ta zmiana myślenia. Także pomimo trudu, pomimo bólu, pomimo choroby, pomimo cierpienia, pomimo, że coś mi się w życiu nie udaje, jest ktoś, kto się mną zaopiekuje, jest ktoś, kto się mną zatroszczy, jest ktoś, kto nade mną czuwa, jest ktoś, kto daje mi poczucie bezpieczeństwa, jest ktoś, kto ostatecznie da mi niekończące się szczęście w niebie. I to jest właśnie ta zmiana naszego myślenia jako ludzi wiary, że my jako ludzie wiary żyjemy nadzieją, że ten mocarz, czyli Bóg, się o nas zatroszczy. I dlatego patrzymy na życie w ten sposób, jak świat to nazywa optymistycznie. Ja tego nie nazywam optymistycz-, optymistycznym patrzeniem na, na życie, bo to nie chodzi o jakieś optymistyczne patrzenie, ale chodzi o patrzenie prawdziwe, które wynika z wiary, które wynika z nadziei, które wynika z miłości, czyli tych cnót, które swoje źródło mają w Bogu. I to jest właśnie to, co też proponuje nam Chrystus, prawda? Mówi, módlcie się, nieustannie módlcie się, proście. Czy jeżeli kogoś z was syn prosi o kamień, czy poda mu chleb, o ile bardziej Ojciec wasz prawda, spełni wasze prośby, da Ducha Świętego tym, którzy Go proszą. A więc otrzymamy odpowiednią, stosowną pomoc do tego, żeby ten trudny czas przejść. A zatem ani pozytywne myślenie, ani afirmacje, o których była mowa w piątek. Zresztą <laughs> zachęcam, żebyście zerknęli do tego archiwalnego odcinka piątkowego. Zatytułowany jest chyba Czy samo pozytywne myślenie wystarczy? A więc ani samo pozytywne myślenie, ani jakieś afirmacje, ale modlitwa. A my jeszcze powiemy taka, taka modlitwa, która się nazywa akty strzeliste. Znacie tą, tę formę modlitwy. Krótkie wezwania, krótkie, jak to niektórzy mówią, strzały, którymi strzelamy w stronę nieba, to te nasze modlitwy tak, wiecie, lecą, takie króciutkie, takie, takie czasami bardzo, bardzo od serca, bardzo, bardzo a propos tego, co, co mi w tym momencie dolega, co, co, z czym się borykam. Ale niektórzy mówią, że te akty strzeliste to nie tylko są takie modlitwy, takie strzały wypuszczane do nieba, ale, i to mi o wiele bardziej odpowiada, są to strzały, którymi strzelamy w złego ducha, bo to zły duch przychodzi do nas w chwilach trudu, w chwilach cierpienia, w chwilach, w chwilach doświadczenia. To zły duch przychodzi do nas z pokusą zwątpienia, zniechęcenia, załamania się, utraty nadziei, utraty wiary w Pana Boga. I tymi, tymi strzałami, tymi krótkimi modlitwami, krótkie modlitwy, Jezu, ufam Tobie, bądź wola Twoja, niech mi się stanie według słowa Twego, prawda? Albo Jezu, dodaj sił po prostu. Te, te, te modlitwy, te modlitwy są tymi strzałami, które pozwalają pokonać te, te diabelskie pokusy zniechęcenia, załamania, prawda, i, i jakiegoś no, poczucia sensu życia, utraty poczucia sensu życia. Bob mówił, że wy wszyscy powinniście nauczyć się Psalmu dwudziestego trzeciego na pamięć. Tak mówił do lekarzy, do całego personelu, który się nim, się nim opiekował. Bo gdy się mówi go na głos, to wtedy Bóg cię słyszy i może dodać ci sił, gdy tobie ich zabraknie. Bardzo mądre słowa pięcioletniego chłopca. Panie Sir John, Sir John Templeton, posłuchaj tego chłopca. <laughs> Moi drodzy, na zakończenie pomódlmy się tym psalmem dwudziestym trzecim.
Pan jest moim pasterzem, nie brak mi niczego. Pozwala mi leżeć na zielonych pastwiskach. Prowadzi mnie nad wody, gdzie mogę odpocząć. Orzeźwia moją duszę. Wiedzie mnie po właściwych ścieżkach przez wzgląd na swoje imię. Chociażbym chodził ciemną doliną, zła się nie ulęknę, bo Ty jesteś ze mną. Twój kij i Twoja laska są tym, co mnie pociesza. Stół dla mnie zastawiasz wobec mych przeciwników. Namaszczasz mi głowę olejkiem. Mój kielich jest przeobfity. Tak, dobroć i łaska pójdą w ślad za mną przez wszystkie dni mego życia i zamieszkam w domu pańskim po najdłuższe czasy. Obyśmy wszyscy zamieszkali w domu pańskim po najdłuższe czasy. Tak, Pan się nami zaopiekuje. On jest z nami, choćbym przechodził przez ciemną dolinę, to On jest ze mną. On jest gwarancją mojego bezpieczeństwa. On jest gwarancją tego, że czeka mnie niekończące się szczęście tam w niebie. Ten czas tu na ziemi się skończy. Cierpienie, ból, choroba, to wszystko przeminie. A tam w niebie będzie niekończąca się radość z Bogiem, z wszystkimi świętymi, naszymi przyjaciółmi, krewnymi, tych, których w życiu poznaliśmy, bo tak będzie w niebie. Tak będzie w niebie. Ważne jest, żeby, żeby nasza myśl, nasze serce było skierowane ku Bogu, bo w Nim jest źródło naszej siły, naszej mocy, a nie w nas samych. Dobrze, bo znowu <laughs> poruszam kolejny wątek. Modlitwa na zakończenie dnia, od razu po słowie na dobranoc. Z Panem Bogiem, pokój i dobro.